Sondaż dotyczy zaufania do polityków. CBOS przeprowadził ankietę wśród Polaków. Wyniki mogą być zaskakujące dla wielu obywateli. Sondaż CBOS, podano wyniki sierpniowej ankiety dotyczy zaufania Polaków do krajowych polityków. Na trzecim miejscu wśród najbardziej zaufanych polityków znalazł się debiutant na scenie politycznej, Szymon Hołownia. Zaufanie wobec niedawnego kandydata na prezydenta i lidera Stowarzyszenia Polska 2050 zadeklarowało 51% respondentów. Na drugim miejscu z wynikiem 54% znalazł się obecny szef rządu, Mateusz Morawiecki. Okazuje się, że największym zaufaniem Polacy darzą głowę państwa. Prezydentowi Andrzejowi Dudzie ufa 57% badanych. Co ciekawe, to również nieco wyższy wynik niż ten zarejestrowany w lipcu, tuż przed drugą turą wyborów prezydenckich, który wynosił 54%.